Rozmawiamy z Niką z Polskiego Związku Syndykalistów. Nika, powiedz nam, skąd pomysł na tą akcję dzisiejszą?
No, od dłuższego czasu trwa akcja protestacyjna przeciwko łamaniu praw pracowniczych przez Pyszne.pl. No, cały czas jakby z tygodnia na tydzień niestety prawa pracownicze ulegają w tej firmie degradacji, a firma odmawia podjęcia z nami dialogu. W związku z czym po prostu postanowiliśmy, że firma jakby ignorując nas daje nam znak, że ignorując na przykład nasze akcje protestacyjne pod siedzibą daje nam znak, że musimy szukać pomocy gdzieś indziej i że po prostu te akcje muszą być głośniejsze. Dlatego dzisiaj jest akcja, w ramach której chcemy poinformować przede wszystkim kurierów, ale również osoby, które korzystają z usług Pyszne.pl, że taka akcja protestacyjna się dzieje i że nie ma naszej zgody na to, żeby łamać prawa pracownicze.
Tam na stronie waszej akcji można przeczytać, że też żądacie o przywrócenia do pracy pewne osoby.
Tak.
Powiedzcie mi, jaka skala jest tych osób zwolnionych i o jakiej tutaj ilości mówimy?
Wiemy na pewno o tym, że zostało zwolnionych na dzień dzisiejszy 8 osób, z czego domagamy się przywrócenia do pracy 3, ponieważ pozostałe nie prosiły o naszą pomoc. Co nie zmienia, że problem generalnie w firmie jest taki, że osoby, które ośmielą się skrytykować lub nawoływać do samoorganizacji pracowników, są po prostu bez podania przyczyny zwalniane z dnia na dzień.
A czy zwracaliście się do centrali Pyszne.pl do Poznania, czy to jest
To jest dopiero w planie.
w planie?
To jest w planie, tak. Na razie pismo zostało przekazane szefowi koordynatorów warszawskiego hubu, który osobiście podejmował decyzję o tych zwolnieniach.
A, w ten sposób. Dobra, dzięki.